Dzień dobry w dniu kolejnym. Witam w kolejnym dniu na budowie, w nowym odcinku oczywiście. Jest po świętach, jest wtorek po lanym poniedziałku. W piątek mnie tutaj było tylko przez chwilę byłem na budowie. Czekajcie, ja was odłożę na sekundkę. W piątek byłem tylko na chwilkę na budowie, żeby dokończyć elektrykę, której nie dokończyłem, oraz położyć tynk mozaikowy. Także elektryka jest położona. Jak widzicie, lampa przykręcona, lampa krzywa jest. Zobaczcie, jak się buja. I z tamtej strony dotyka sufitu, z tej strony nie. No ale tam zrobimy dystans. Przez mocowanie buja się, bo jest źle zaprojektowane przez Chińczyka. Elektryka pociągnięta, jak już widzieliście częściowo w poprzednim odcinku, ale uchwyty mi się skończyły, a tutaj już uchwyty pociągnięte. Tam są dwa wyjęte, ledwo je widać, ale są, ponieważ no tam jest pusto w ścianie. Pusto jest w ścianie i się nie da nic z tym zrobić. Tynk mozaikowy. Tu położony, tam położony, tylko że tu wyszły jakieś plamy brązowe. Miał być czarny, jak wszędzie, a powychodziły jakieś plamy, jakieś kamyki. Tu jest kamyk, tu jest kamyk, tu jest kamyk, jakieś coś powychodziło dość dziwnego. A tu jest w porządku, tylko że jest jeszcze mokry. Więc nie można po nim chodzić, ale fajny kontrast to robi. Nie jest betonowo, o to chodziło, bo ten beton był bardzo brzydki. A na parapet nie starczyło, bo w tym wiadrze jest już niewiele. Zostało może z kilogram. Zamówione jest 13,5 kilo kolejne, także ten parapet będziemy robić wspólnie. To chciałem zrobić na spokojnie w piątek, żeby przez weekend ten świąteczny doschło. I tam to częściowo wyschło, a tutaj nie było wyschnięte całkowicie. Dlatego wentylatory działają i dmuchają w tą stronę, żeby powiew powietrza wysuszał to. No i parapet będziemy robić w tym tygodniu. Elektrykę mam nadzieję, że w tym tygodniu już podłączymy, więc będzie wszędzie już prąd w gniazdkach. Mam porobić dzisiaj zdjęcia nowej rozdzielni, bezpieczników. Jeżeli mam jakieś braki w bezpiecznikach, to muszę je dokupić i zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Porobić zdjęcia, wysłać elektrykowi, żeby on się też mógł przygotować, jeżeli coś by brakowało. A jeżeli będzie wszystko dobrze, wszystko będzie pasowało, no to dzisiaj mam wtorek, no to myślę, że środa, czwartek, piątek zostaje i będziemy to montować wszystko. Znaczy on będzie to montował, ja się będę przyglądał i mam nadzieję, że tyle przewodów, co tam jest wypuszczonych, mu wystarczy tak naprawdę. Jak po świętach w ogóle? Najedliście się? Trzymaliście dietę? Czy może nie liczyliście kalorii, tak jak ja? I odkąd nie chodzę na siłownię, czyli już półtorej miesiąca ponad, to na wadze plus 6 kilo. A nie jem dużo, nie jem dużo, jem tyle samo. 6 kilo nie w święta, <laughs> żeby nie było, tylko przez półtorej miesiąca plus 6 kilo mniej więcej na wadze, niestety. Ale nie jem jakiegoś syfu i nie jem dużo jakoś kalorii, dużej ilości. Także tak organizm pewnie reaguje. No ale wróci się na siłownię, ewentualnie się siłownię zrobi w domu, jak się wyniesie lokal tutaj i tyle. Dzisiaj się bierzemy za sprzątanie powoli.
Mopik tam w sumie nie będę go kładł jeszcze. Mopik, papier, ręcznik papierowy, płyn do mycia, syf do tych płytek, fibra do przewodów i do czegoś tam jeszcze, no i szczota do kibla, nie? No i wiadro najważniejsze. A ja czekam cały czas na odpowiedź, bo dzwoniłem, czekam na odpowiedź, co powie producent na tamten syf. I tak musimy poprawić, bo tutaj na przykład spłynęło na pionowej ściance i tam spłynęło na pionowej ściance, no ale tak nie powinno być. Też za dużo żywicy moim zdaniem dali i zaczęło to spływać wszystko, bo to przecież tynk też typowo oprócz, że na poziomej powierzchni, no to na pionowej, jakby z pionowej, bym położył to na pionowej, a to by kurwa spłynęło, to to jest abstrakcja, nie? Więc za dużo żywicy dają, żeby to tak spływało. No ale to się da poprawić, dołożyć tynku i poprawić, wtedy się będzie trzymało. Tak samo tutaj to się skuje, to co spłynęło, to się skuje delikatnie, resztę się świeżego się dorzuci i powinno wyschnąć. Podłogi wymyte i panele, znaczy wymyte, przetarte powiedzmy na mokro, żeby tego kurzu takiego nie było. Ale tu widać, że będzie jeszcze sporo mycia. Z jakimś może nabłyszczaniem, też by te płytki się przydało przelecieć, bo one zostają. Płytki zostają te, co są teraz w tym momencie, przynajmniej na jakiś czas. Potem się zobaczy, jak już zarobimy jakieś pieniądze, żeby można było władować w lokal, no to pewnie jakieś płytki nowe będą, nowa podłoga, żeby była równa. Dzisiaj dużo spraw organizacyjnych, dużo telefonów, dużo wiadomości, więc trzeba tak na pół gwizdka dzisiaj robić, czyli jakieś sprzątanko, coś tam, segregacja od jutra na tej ścianie panele dekoracyjne ze styropianu z imitacją betonu. Muszę wziąć i to rozpakować rozdzielnicę. Cóż to? Naklejki jakieś do podpisania. A jak to się rozbiera? Żeby to otworzyć? To się chyba nie wciska, nie? To są śrubki może. Dwie ręce. Na plomby. Na plomby prawdopodobnie. Dobra, żeby śrubek nie pogubić.
I teraz tak, tutaj listwy nie ma, a chyba powinna być. Tutaj w tym miejscu, tutaj coś jest, jakaś listwa. Chyba że tutaj, no dwa kolory są, więc może. Nie wiem, zobaczymy, jakie mam bezpieczniki. B16, B10 do światła, B20 i B10. Czyli tak, nie mamy różnicówki. Różnicówkę można by było wziąć stąd, albo po prostu kupić nowe wszystko. Ten zostawić, ten zostawić. Tak, bo to B10 to światło. B20, B16 to jest gniazdka. O, i bym zostawił to tak. Nie bardzo wiem, jak to się wpina. <laughs> Ok, to się rozsuwa. I co, wpinasz sobie to tak po prostu. I się trzyma, ok. No dobra. To już wiem. I tak, jedno na oświetlenie, jedno na gniazdka. Potrzebujemy jeszcze raz na dwa bezpieczniki do gniazdek, różnicówkę. Porobić tego muszę potem zdjęcia i zobaczymy, co dalej. Także dobra, ja sobie zapiszę, że muszę kupić bezpieczniki B16 i obdzwonię tutaj jakieś lokalne punkty, sklepy elektryczne, bo tu jakiś jest na 1 maja. I może się przejdę, jak będzie miała pani. No dobra, poszedłem jeszcze kupić dwa bezpieczniki B16, bo tutaj miałem B10 i B20 z Hagera. W sumie nawet to samo. <laughs> B16 dwie, jedna B16 z Etimat i B10 z Etimatu. Tak samo. Także podobno są dobre, po dwie dychy sztuka prawie. Przesada. Na Allegro widziałem po dychu, ale nie tej firmy. Trochę słabo, że wszystko tak drożeje. No i ten różnicowo-prądowy czy przeciwprądowy, ten podwójny, to planuję z tamtej puchy wziąć, no bo on jest dobry. Nie wiem, czy tak się robi, czy nie. Ale to już elektryk zdecyduje, najwyżej polecę, kupię. No dobra, to zabieramy się za ubytki w takim razie. O, co to za robak? Nie ma wchodzenia do lokalu bez płacenia, robaczku. Dobra, bierzemy się. Dajcie znać, czy to jest normalna ilość.
Żywicy w takim czymś tynku. Jak dla mnie to jest za dużo. Jak dla mnie to jest za dużo. No ale tak może być. Tak może musi być, bo ja się nie znam. Pierwszy raz taki tynk kładę. Widzicie, jakie to jest? Jak mokry piach to się zachowuje. A to ma być pionowo położone, nie? <laughs> Nieźle. O, odciąłem i już jest żywica, nie? Jest nie zaschnięte. Tu w ogóle jakieś coś po całej długości. No i dobra, wysmarowane. Tam, gdzie były jakieś nierówności. I teraz co? Zostało tylko tyle w wiadrze, nie? O, coś koło pół kilo, może maksymalnie kilo. To może byśmy zaczęli po prostu parapet z tego, żeby to już schło sobie powoli. Parapet i ta pionowa krawędź jest przemyta. Teraz chwilkę niech to sobie odpocznie, czyli wyschnie i działamy.
No i tak to będzie wyglądało. Jutro się dołoży resztę. Tutaj się ewentualnie podrówna, jakby wyschło. No bo to ładnie wygląda, no, czarne. Także dobra. Tyle na dzisiaj. Widzimy się w kolejnym dniu. Witam z samochodu w kolejnym dniu roboczym w lokalu. Dzwoniłem do PGE, bo potrzebujemy wymienić wkładkę, ewentualnie uzyskać kopię klucza do skrzynki z licznikiem, no bo musimy odpiąć, znaczy wyłączyć zasilanie w całym lokalu, nie? I maksymalnie do jutra. No przerobienie wkładki, znaczy zrobienie klucza, kopii klucza, to wie pan, jak mi to pan powiedział, wie pan, to nie tak szybko. Minimum 2 tygodnie.
I to musi pan przyjechać do nas, złożyć wniosek o kopię klucza, coś tam, coś tam. Następnie możemy panu wymienić wkładkę. No to na fakturę na firmę. A, to nie ma pana u nas w bazie. To musi pan przyjechać osobiście. 41,50 to będzie kosztowało, wymiana wkładka. Ale on nie wie, czy się na jutro uda. Bo to nie jest tak prosto założyć konto w SAP-ie, w PGE dystrybucji. No kurwa, jak to jest możliwe? W SAP-ie się robi konto, jakiekolwiek konto, 10 minut około. Ale to no masakra. No ja nie rozumiem, to ustrój się musi zmienić, a ustrój się nie zmienia. Wyszliśmy z tego głębokiego PRL-u, ale ten PRL dalej w tych wszystkich firmach jest. Nic się nie zmienia. Poczta upada. PGE dystrybucja, PGE coś tam, PGE coś tam, w Lublinie między innymi i chyba na całe lubelskie. To jest masakra, tak naprawdę. Bo załatwić tam coś, to nie jest takie hop siup. No i po spędzeniu w PGE dystrybucji 40-50 minut do godziny okazało się, że to jest zaangażowanie dyrektora, księgowej, tak jak już mówiłem zresztą, i nie chcieli pomóc, znaczy pani chciała bardzo pomóc, ten pan nie chciał pomóc, co przez telefon chciałem gadać, znaczy co gadałem z nim przez telefon, to osobiście go spotkałem też i bardzo markotny, bardzo taki, no bo on tam chyba pracuje od zawsze i on ma to w dupie daleko wszystko. No ale zapłaciłem finalnie jako osoba prywatna i też mam to gdzieś, bo nie będę tam czekał i się prosił tak naprawdę, bo to oni są dla mnie w głównej mierze i dla ludzi, dla petentów niż my dla nich.
I parapet zrobiony. Tu będzie doróbka, jak to wyschnie, żeby tutaj w tym miejscu na krawędzi dołożyć. Ale tak to prawie wszędzie jest zrobione ładnie. No tutaj wyschnie, się dołoży, tam gdzie będą jakieś dziurki jeszcze to się dołoży. Parapet już wygląda zacnie. Dobra. Czas na to, żeby to rozpakować. I tak dalej, i tak dalej. Dobra, nożyka już nie będę potrzebował. No i to jest 10 paneli. Takich ładnych. Hops. Hops. O, i będzie cacuszko. I tam trzeba było dociąć, tam biurko. Mam pistolet, mam klej. Klej wodny montażowy. No i teraz co? Trzeba było złapać poziom tego panelu i go dociąć. Krzywa podłoga. Wszystko krzywe. Ale zaczynamy od dołu. Na górze będą docinki będą. No. Zobaczymy, jak dalej pójdzie. Bo tu się już robi japa. Ale no nic nie zrobię. No trzeba było podłogę kłaść nową. Albo na jakichś tych Tak pomyślałem sobie w ogóle, że może tutaj zrobić za jakiś czas, nie mówię, że teraz, bo teraz to by dużo pieniędzy to pochłonęło, położyć listwy na ziemi, takie powiedzmy 3 centy, dość gęsto, podkręcać to wszystko, zrobić taką powiedzmy taki stelaż poziomy i do tego OSB przykręcić i OSB pomalować na jakiś kolor, żeby tutaj było równo. Wtedy będzie tutaj naprawdę równo podłoga. No do sufitu to trzeba by było zrobić już podwieszany, taki <clears throat> normalny podwieszany, a tutaj podłogę to się wyrówna najwyżej właśnie listwami i znaczy takimi tymi kątówkami powiedzmy, czy tam czymś i da się tam powiedzmy jakieś wypełnienie, nie wiem, wełnę, styropian czy coś, czy pianę niskoprężną, czy średnioprężną i się po prostu zrobi podłogę z OSB. I na to coś się najwyżej położy w niedalekiej przyszłości. Zobaczymy. Zobaczymy. Muszę to kalkulować, ile to w ogóle będzie kosztowało. Tak będzie to wyglądało. Widzicie, jak tutaj się rozchodzi od podłogi. Także podłogę kiedyś się na pewno zrobi, żeby była równa. No i co, ja chwilę odpocznę i kładę kolejne na górę. I na górze też będzie docinka pod sufit i tyle. Bardzo proste. Fajny klej. Fajny klej ten wodny. Wodny klej montażowy. Tylko że cała tubka idzie raz, 2, 3, 4, 5 paneli. Zastanawiałem się przez chwilę, czy kleić kolejny taki pasek idealny, w sensie taki sam, czy na zmianę. I chyba zrobię na zmianę. Może mnie baba nie zabije za to, bo rozmawialiśmy na temat tego, że będzie chowo, a jednak wydaje mi się, że będzie ładniej, jak będzie naprzemiennie. I robię naprzemiennie. Co będzie, to będzie. Najwyżej będę zrywał, bo powie, że jest brzydko. Oczywiście dajcie znać w komentarzu, czy byście robili linia pod linią, linia nad linią, w sensie równiutko, tak jak jest powiedzmy teraz, czy byście robili to naprzemiennie, tak jak cegłówki się daje. Czyli kończyliśmy połówką, no to zaczynamy pełną, tak jak panele, tak jak cegłówki się kładzie, cegły w sensie i tak dalej, i tak dalej. Jest. No i mamy panele gotowe na ścianie. Super to wygląda.
Panele są na przemian. Z daleka łączeń nie widać, ale super to wyszło. Mimo że są takie niedoróbki producenta. To jest równe, to jest nierówne. Róg zachodzi w dół, schodzi się tak o. No ale świetnie to wyszło. Zobaczcie jeszcze raz z tyłu. Mimo tej japy na dole 5 cm to jest super. A czy dotnę tam? Nie wiem. Zobaczę. Zobaczę, zostawię tą ścianę do jutra. Może odpadnie, może nie odpadnie. Zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. To Was nic nie kosztuje, a mi się pozwala rozwijać.